Cześć kochani, witam Was na moim kanale i dzisiaj poopowiadam Wam może coś na temat książek. Ja już może nie wszystkie, ale niektóre kupiłam po prostu, bo tak naprawdę nie jestem pewna, czy będzie nam jakiś dany podręcznik potrzebny, czy będzie nam na przykład, nie wiem, dane ćwiczenie potrzebne, a już mam historię, więc wszystkiego się dowiem. Wiem, że do zajęć praktycznych będzie nam potrzebna książka, więc to wiem. Jak widzicie, rzadko mam wyprostowane włosy. Dzisiaj mam wyprostowane włosy, bo miałam właśnie zajęcia praktyczne w szkole. A co? A tam po prostu robimy, prostujemy, robimy loki, różne rzeczy po prostu. I dzisiaj pokażę Wam, jakie książki mam, jakiej są grubości, do czego mam, do czego nie mam. Na pewno nie mam do zajęć praktycznych, do historii, do geografii, do polskiego nie mam ćwiczeń, bo to do chemii też nie mam ćwiczeń. Do fizyki też nie mam ćwiczeń, bo właśnie w większości po prostu nie było ćwiczeń. Właśnie pod koniec wakacji jest tak, że bardzo, ale to bardzo mało jest podręczników, ćwiczeń i tak dalej, i tak dalej. Do angielskiego nie wiem właśnie, czy jest mi potrzebny podręcznik, bo jeszcze go nie miałam jeszcze angielskiego. To jest takie początkowe w ogóle chodzenie do szkoły. Już jutro będzie już trzeci dzień chodzenia do szkoły, więc wszystkiego po prostu się dowiaduję po kolei. Zaraz Wam jeszcze pokażę. Do angielskiego, tak jak mówiłam, też nie mam. I teraz Wam wszystkie pokażę książki, jakie mam, do czego mam. Dostałam nawet już kluczyk u mnie w szkole. To wyglądało na tym, że losujemy w magicznej kopercie kluczyk i po prostu tam mamy taki numerek szafki i podpisujemy się po prostu imieniem i nazwiskiem. Jeżeli chodzi o, nie wiem, paznokcie, czy makijaż, czy farbowane włosy nawet, no to powiem Wam szczerze, że o takie rzeczy nauczyciele się nie czepiają w ogóle. Naprawdę powiem Wam szczerze, że nic a nic się do tego nauczyciele nie czepiają, po prostu.
Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że w szkole się robi zawód. Można mieć pomalowane paznokcie, jeżeli się idzie na rozmowę o pracę, a w drugiej klasie coś takiego będzie, a przynajmniej praktyki poza szkołą. I trzecie, już w szkole w sumie będziemy pełnoletni, więc wydaje mi się, że nauczyciele nie mają do tego nic przeciwko, a poza tym, jeżeli ktoś by chciał farbować włosy, u nas przynajmniej tak jest, nie wiem jak w innych szkołach, ale u mnie w szkole jest tak, że jeżeli ktoś by chciał farbować włosy, to a nie ma jeszcze, nie jest jeszcze pełnoletni, to musi mieć pisemną zgodę rodziców. Tyle wiem dzisiaj, dlatego że nas pani dzisiaj wszystkie nam mówiła zasady tego wszystkiego, więc dlatego wszystko wiem. Nawet powiem Wam szczerze, że jeżeli ja bym miała na twarzy w szkole makijaż, oni nic nie zwracają na to uwagi, zero. Po prostu nic. A w podstawówce jestem pewna, żeby zwrócili i na paznokcie, i na makijaż, i na farbowane włosy. Na farbowane włosy to na bank, dlatego że moja koleżanka sobie farbowała w podstawówce i pani po prostu zabroniła, więc jestem na bank pewna, że na pewno się nie zgodzą. I właśnie taka jest skala w podstawówce, a taka skala w, nie wiem, zawodówce, liceum, technikum i tak dalej, i tak dalej. Dobra, a teraz Wam pokażę te książki, chociaż niektóre. Dobra, okej, postawiłam tak, jakby było krzywo, <laughs> jakby była krzywo kamera, to najwyżej zwrócę na to uwagę. Jeżeli chodzi jeszcze, dopowiem o kolegów, koleżanki z klasy, to jedną koleżankę tylko zapamiętałam wzrokowo i po prostu z wyglądu ją zauważyłam, tak? I po imieniu, bo tylko jedno imię zapamiętałam, także <laughs> tyle. Jedną osobę z klasy i tak, i tyle. I panią wychowawczynię to wiadomo, znam, a nauczycieli po prostu powoli poznaję. Powiem Wam szczerze, że jak dzisiaj byłam w szkole, to po prostu nie ogarniałam wszystkich sal. Miałam zamiar iść do łazienki, ale skoro nie znałam szkoły i dalej jej nie znam, to postanowiłam, że poszukam kogoś z podstawówki, z kim chodziłam.
A że mojego kolegi dzisiaj nie było, bo był gdzieś indziej po prostu na praktykach, bo jak my mamy w szkole, to oni wychodzą gdzieś, później my wychodzimy jako my na przykład w drugiej klasie też poza szkołę. No i co? I ja też dzisiaj miałam tam głowę mytą, miałam też nakładany szampon, odżywkę do włosów, miałam też prostowane włosy, tak jak widzicie, więc też poznałam po prostu panią wychowawczynię, już nawet poznałam panią od czego? Zajęć praktycznych, tak, od zajęć praktycznych. W ogóle tutaj jest mój plan lekcji. Jutro w ogóle 3 września u mnie zebranie. Pierwszy raz w nowej szkole. Więc tak, w poniedziałek mogę sobie przyjść na 8:55, więc troszeczkę się wyśpię, ale nie do końca. Nie mam na 8 w poniedziałki, tylko mam na 8:55, więc jest dobrze. I mam wtedy 7 lekcji. I kończę 14:25, więc wcześnie. We wtorek o 8 zaczynam, kończę 14:25. W środę o 8 zaczynam, kończę 12:35. I wtedy mam w środę, czyli dzisiaj miałam zajęcia praktyczne i pani powiedziała, że będziemy pisać mało tematów, ale robić dużo notatek. Jutro mam dwie matematyki, znaczy jedną matematykę, dwa razy techniki fryzjerskie, matematyka, religia i historia. Jestem do 13:30 od 8 i w piątek od 8 do 14:25. Także tak wygląda jeszcze w ogóle mój plan lekcji. O. Nie ma tutaj chyba nic takiego. No nie ma, żeby zasłonić, więc Wam mogę pokazać. O. Także teraz pokażę Wam moje książki, które mam tutaj. Tak jak Wam mówiłam, <clears throat> musiałam w ogóle jeszcze wyjąć z plecaka książkę do religii, bo ja już w ogóle się spakowałam, jak przyszłam do domu, więc już się wtedy spakowałam, bo zawsze się pakuję na następny dzień. A to Wam zaraz powiem dlaczego, tylko najpierw pokażę Wam podręczniki, tak jak Wam mówiłam.
Pierwsza, nie, tak zrobiłam, taki był pierwszy podręcznik. W ogóle ten podręcznik od religii zamówiłam na Allegro, pamiętam. Zamówiłam na Allegro, przyszedł mi 1 września. Dlaczego ja mam książkę od religii? Już Wam mówię, ja w tym roku w klasie pierwszej będę szła do bierzmowania. Dlatego muszę ładnie prowadzić zeszyt, mieć książkę o religii, chodzić na tą religię i mieć książeczkę na bierzmowanie i chodzić też na spotkania, chociaż jeszcze bierzmowań nie ma, ale za kilkanaście pewnie dni będą. No i zobaczymy, czy będą ciekawe tematy na religii. Dobra, następna podręcznik w ogóle to jest ten podręcznik, znaczy to jest ten przedmiot, którego ja nie lubię w klasie. Lubię, okej, ja lubię biologię czy nie wiem, chemię, ale nie lubię fizyki. Fizyki nie lubię na 100%. Po prostu jej nie lubię. Bo to jest w sumie praktycznie tak jak matematyka. Czyli jakieś dziwne takie coś. I weźcie wy tutaj zrozumcie jakiekolwiek zadanie. Musimy się namęczyć, żeby to wszystko obliczyć. W ogóle praktycznie niektóre znaki są tutaj takie same jak w matematyce. Po prostu nie wierzę. Więc tak to wygląda, taki mam podręcznik. On ma, nie wiem, no jest chyba, on jest cienki, jak zauważyliście. A książka od religii jest taka gruba, czyli ona jest grubsza niż książka od chemii, Boże, sorry, fizyki. I te książki są nowe, jeżeli chodzi o to. Dalej to jest książka Podstawy Przedsiębiorczości. Mam tutaj książkę Podstawy Przedsiębiorczości. I tutaj mam różne takie tematy, wiecie, normalne po prostu w podstawach przedsiębiorczości. I ta książka też jest gruba, proszę bardzo. Wydaje mi się, że te książki z rok na rok będą coraz grubsze, z racji tego, że naprawdę na zajęciach praktycznych przerabiamy bardzo dużo materiału i wcale się nie dziwię, że pani nam dzisiaj pokazała naprawdę taką książkę, takiej książki grubość. Wcale się nie dziwię, że jest taka książka takiej grubości.
Ona ma <laughs> chyba, ja wiem, nawet nie z 200 stron, a 300 to na pewno. Bo no pani, tak jak już mówiłam, powiedziała, że mało będziemy mieli tematów, a więcej notatek, nawet na 3 strony, więc tak, nawet na 3 czy nawet na 3,5 strony będziemy mieli. Tak jak dzisiaj przez 5 lekcji, chyba że przez 3, a przez 2 będziemy coś robić, na przykład, nie wiem, na włosach czy coś, no to też zależy. I mam właśnie takie podstawy przedsiębiorczości. Wydaje mi się, że te podstawy przedsiębiorczości w następnym roku szkolnym będą grubsze. Jestem tego na 100% pewna, bo wiem, że będziemy dużo tutaj omawiać. Tak samo jak w polskim po prostu. I tutaj możecie też nie wiedzieć, ale te dwie książki ja kupiłam ja kupiłam używane, tak, ja te książki dwie kupiłam używane do chemii i do polskiego. Jak mogliście zauważyć, tutaj jest ponadpodstawowa, tu jest branżówka, to jest to samo, ponadpodstawowa czy branżówka to jest to samo, więc tym się przejmować nie muszę. A jeżeli chodzi o ten, to tutaj mam różne chyba zadania. Także mam to i ten podręcznik też jest gruby, jak możecie zauważyć. Więc wydaje mi się właśnie, że takie przedmioty są grubych stronach. O właśnie, pani nam taką książkę pokazywała do zajęć praktycznych, o takiej grubości. Więc weźcie wy teraz tutaj ogarnijcie, piszcie 3,5 strony czy 3 strony, więc tyle będziemy po prostu pisali na zajęciach praktycznych. A mam 5 godzin tych zajęć praktycznych w jeden dzień. W jednym dniu po prostu, tak. Następny podręcznik w ogóle. Następny podręcznik to jest do chemii. I jak mogliście zauważyć, tutaj jest podręcznik liceum i technikum, zakres podstawowy. A to dlatego, że ja miałam po prostu dużo notatek z chemii i dużo po prostu omawialiśmy na chemii. Dlatego mamy zakres licealny i technikum. Ale spokojnie, ta książka mi się jeszcze kiedyś przyda. Ale to jak skończę tą szkołę, to Wam powiem, dlaczego mi się ona przyda, z jakiego powodu, wszystkiego się ode mnie później, po tych 3 czy 2 latach dowiecie.
Także tak, co mi się najbardziej podoba, to, że ja tej książki już nie oddaję, bo ja ją po prostu kupiłam. Tutaj mam też takie pierwiastki, jak zawsze są. Po prostu na końcu czego? Podręcznika? Tak, podręcznika. Do tego też właśnie nie mam tych ćwiczeń i tutaj są dość niektóre trudne te zadania, no ale sprawdzimy, jak one się wykażą. Chociaż niektóre tematy ja omawiałam po prostu w podstawówce, więc niektóre tematy są tak naprawdę bardzo dobrze mi znane, a tak naprawdę większość podręcznika omawiałam w podstawówce. W zasadzie to chyba trzech czy dwóch tematów bym nie rozumiała z tego podręcznika i tyle. A resztę ogarniam, bo resztę ogarnialiśmy w podstawówce, więc resztę ogarniam. Dwóch czy trzech bym nie ogarnęła, a wszystkie inne ogarniam, bo mieliśmy w podstawówce po prostu. Tak, także to ile tutaj mam książek? 2, 4, 5. 5 książek mam tutaj. O, tak jak Wam pokazywałam. Taka, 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 taka i taka. Na pewno będziemy pisali też na zajęciach praktycznych będziemy dużo pisali, tak jak mówiłam. Na polskim pewnie też, na matematyce pewnie też, na angielskim na pewno, na chemii na pewno też. A dlaczego na angielskim? Już Wam to wytłumaczę. Dlatego, że po prostu wydaje mi się, że my ogarnialiśmy, to ja położę i zaraz Wam to powiem. My ogarnialiśmy naprawdę, naprawdę dużo tego materiału w klasie, po prostu w podstawówce. Jeżeli chodzi o to. O. I co? I po prostu będę też chodzić po prostu na angielski, może nie taki, wiecie, dodatkowy gdzieś poza szkołą, ale będę... Mam zamiar w ogóle chodzić na, jakby wam to powiedzieć, na takie koła zainteresowań. Wybrałam dwa, jak na razie. Dlaczego dwa? Dlatego, że jedno, które ja kocham i drugie też, które ja kocham. Czyli wiecie, że lubię się uczyć języków obcych, czyli w tym przypadku angielskiego i niemieckiego uczę się sama.
A angielskiego się uczę i w szkole, i sama. I teraz już będę uczyć się chyba, ale nie jestem pewna, na kole zainteresowań z języka angielskiego i mam zamiar się jeszcze zapisać na koło teatralne czy artystyczne. Nie wiem w ogóle, jak tam jest napisane na tych drzwiach. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda na te dwa koła zainteresowań zapisać. Spróbuję jutro. Tak, spróbuję jutro w szkole. Zobaczymy. I co? I ja już w sumie jestem spakowana. A, i pani powiedziała jeszcze, że na te, jak mam na przykład zeszyt na zajęcia praktyczne, to żeby po prostu, wiecie, mogę mieć ten sam zeszyt na techniki fryzjerskie, ten sam zeszyt, jak i na zajęcia praktyczne. Ale wiecie, najlepiej jest wziąć po prostu zapasowy, nie? Tak jak zawsze. Ja biorę po prostu zapasowy zeszyt, bo tak mi jest po prostu najlepiej, bo wiem kiedy, co mam i tak dalej, i tak dalej. Wezmę też dwa, bo postanowiłam, że kupię jeden na dwa koła zainteresowań, ale postanowiłam, że tu będzie jedno, a tutaj będzie drugie, tak na końcu zeszytu. Znaczy jak macie początek zeszytu i koniec zeszytu, to nie wyobrażam sobie, żeby na początku zeszytu był angielski, a na końcu teatralny. No nie wyobrażam sobie tego po prostu. Więc po prostu dokupiłam jeszcze jeden zeszyt na zainteresowania. Oczywiście takie w szkole koła zainteresowań, więc na to też będę chodzić. Muszę jeszcze tam ustalić w ogóle w szkole. Chociaż i tak nie wiem jeszcze, gdzie jest biblioteka, ale pomału ogarniam tą szkołę. <laughs> Pomału. Także byłam w bardzo mało miejscach, bo boję się, że się zgubię w tej szkole i to bardzo się zgubię. O tyle się boję i jeszcze pani powie, bo my mamy w piątek godzinę wychowawczą na pierwszej lekcji, tak dokładnie. I pani powiedziała, że nas w piątek pooprowadza po szkole. Ja się jeszcze zapytam, gdzie jest biblioteka. Na wszelki wypadek. <laughs> Tak by było najlepiej. I jutro ja nie wiem, czy ja przeżyję. Czwartek? Dlaczego? Bo najpierw mam matematykę. Co ja z matematyki jestem słaba. Nawet egzamin na... Ała. Walnęłam się. Nawet egzamin napisałam słabo. Techniki fryzjerskie mam jedne, później techniki fryzjerskie mam drugie. Znowu mam matematykę. Później nie wiem, co mam. Muszę zajrzeć do planu. Później chyba mam Religię. Tak, dobrze mówiłam. Później mamy religię i historię. Ja nie wiem w ogóle, czy ja trafię do tych wszystkich klas. Nie no, dobra. 48 nie wiem, gdzie jest. Bo nie wiem, gdzie jest. Jeszcze nie wiem, gdzie jest. Techniki fryzjerskie to jest w czwórce, to wiem, bo dzisiaj byłam przez cały dzień. 48 to jest matma. Religia 27 sala i historia 35. I też nie wiem, gdzie co jest, w jakiej sali i tak dalej. No, przynajmniej tak z jedną koleżanką umiem się troszkę dogadać, tak wiecie, a propos czegoś tam. Zobaczymy jeszcze, tak może nie gadaliśmy tak dosłownie, ale zobaczymy, jak to będzie i w ogóle i tak dalej. Jeszcze muszę przynieść panu, w ogóle byłam dzisiaj u pani wychowawczyni i musiałam, znaczy pani, tak, musiałam pani powiedzieć, wychowawczyni, co ja mogę, a czego nie mogę na WF-ie robić. Mam przynieść zaświadczenie jutro, albo pojutrze, ale chyba jutro przyniosę. No i pani powiedziała, że przekaże to pani dyrektor, pani dyrektor przekaże to panu od WF-u, co jeszcze nawet pana od WF-u nie poznałam. No, ale dobra, pani wychowawczyni mówi, że pan od WF-u jest spoko, fajny, super miły i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Zobaczymy. No, zobaczymy, czy to prawda. Po prostu tyle Wam powiem i powiem Wam tylko jeszcze tyle, że kupiłam koszulkę i skarpetki, które mam na sobie. Koszulkę kupiłam taką w szachownicy ostatnio, czyli czekajcie, chyba wczoraj. Wczoraj był pierwszy. No tak, wczoraj chyba kupiłam. Tak mi się wydaje, więc kupiłam taką koszulkę, z którą jest napisane Nice to meet you. I kupiłam jeszcze takie czarne po prostu skarpetki, także jest ok. Tak jak mówię, szkoła jest spoko, nie czepiają się, jak ktoś ma farbowane włosy, czy jak ktoś ma pomalowane paznokcie, tak jak ja, czy ktoś będzie miał makijaż, nikt nikogo się nie czepia, pani pretensji nie mają, więc jest super. Jeżeli chodzi o tą działkę, o ten po prostu zakres. Jutro spytam się mojego kolegi, czy by nie chciał iść ze mną do podstawówki i odwiedzić kilka osób. Ale to z nim jutro na ten temat sobie pogadam. Także dziękuję Wam za to, że byliście w tym odcinku ze mną, że pokazałam Wam też książki, które mam. Chociaż nie wszystkie.
Muszę jeszcze parę książek i ćwiczeń pozamawiać. No i to tyle. Dziękuję Wam, że byliście w tym odcinku, a ja jeszcze słucham religię i jutro na 8. A w piątki 8:55. Jej! Także dziękuję Wam za ten odcinek i do następnego odcinka, bo nie wiem, kiedy będę nagrywać. Pa!